Lega, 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 lega.
Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć troszeczkę o platformie i ligach Battleriff. Ostatnio dostałem zaproszenie do Pro Ligi z pulą 5000 dolarów, z których 5 osób awansuje turniej lanowy z pulą 20 tysięcy dolarów. Także gram też to na streamach, niewiele osób wie, o co chodzi. Także chcę Wam to ułatwić jakby tym filmikiem, jakby przybliżyć, co to jest, jak można się tam dostać samemu, jak dołączyć i o co chodzi tak naprawdę w tej platformie. Także szybciutko sobie przejdę do przedstawienia Wam właśnie tej strony Battleriff i ich turniejów proponowanych dla wszystkich graczy Hearthstone'a. Tak wygląda jakby strona startowa. Jest to Hearthstone Lobby. Mamy wejście, jest tutaj, są trzy jakby odnośniki. Tu jest zapowiedź tej Pro Legends Summer Series, tutaj mamy Pro Legends Season z pulą 5000 dolarów. Mamy też Open League. W tej Pro Lidze są gracze zaproszeni, czyli na przykład tak jak ja. Nie grałem na tej platformie, ale z tego względu, że no ostatnio też notuję dobre wyniki, jestem streamerem, więc mogę propagować Hearthstone'a i samą tą platformę. Także dostałem zaproszenie. Oraz każdy gracz może tutaj dołączyć, jeżeli osiągnie pułap 450 punktów. Te punkty są tutaj. No ja mam tylko 127, bo bardzo <laughs> mało zagrałem tych gier. Ale jak je zdobywać? Mamy tutaj właśnie Open League i sobie przejdźmy może najpierw do tej Open League. Co trzeba w ogóle zrobić, żeby tutaj być? Wystarczy się zarejestrować. Wystarczy się zarejestrować od razu. Mamy dostęp do tutaj tych wszystkich funkcji. Jeżeli się zarejestrujemy już, wprowadzimy swoje konto, wiadomo, z gry i tak dalej, i tak dalej. Podamy swoje dane, maila. Możemy od razu dołączyć do tej ligi. Klikamy Join League i już możemy sobie zbierać te punkty rankingowe. Format tej Open League to jest Best of One z jednym banem. Tutaj banuje się klasy. Więc jeżeli już klikamy sobie Join League, szukamy sobie meczu, to pokazuje się nam pojedynek, gdzie jedna osoba jest z lewej strony, druga osoba jest z prawej strony i zawsze ta osoba z lewej strony pierwsza banuje klasę. Czyli pisze na czacie po prostu już w grze, banuje na przykład Huntera, no i wtedy ta druga osoba banuje coś tam innego, prawda? Więc tak na tym to polega, banuje się klasy, jest pojedynek best of one, no i jest 10 punktów za wygraną, 10 punktów za przegraną, później to już w razie jakby rozwoju się swojego w lidze, troszeczkę się te punkty zmieniają w zależności od rankingu i liczby rozegranych gier, ale na początek to jest plus 10, minus 10. No i zbieramy po prostu te 450 punktów w ten sposób. No jakie podpowiedzi <laughs> dla Was? No niedługo wchodzą nerfy, więc ciężko powiedzieć, no ale na przykład, nie wiem, na ten moment można wziąć maga, jakoś go zbudować w porządku i banować chociażby łowcę, który jest najgorszy i teoretycznie magię mamy dobrze na wszystko. Możemy też jakoś kontrol szamana spróbować przy banie maga. Z takie jakieś taktyki wam polecam, ale to niedługo się wszystko zmieni, więc ciężko jakby o jakąś na razie solidną strategię, ale trzeba sobie to przemyśleć właśnie, jak chcemy banować, bo to jest bardzo istotne, bo mamy przewagę już w samym line-upie, jeżeli sobie dobrze to wymyślimy. Więc tutaj w ten sposób każdy może dołączyć po zarejestrowaniu się do tej ligi za darmo. Klika Join League, jeżeli 450 punktów uzbiera w tej lidze, może wejść do tej ligi Pro. No i przejdźmy sobie do tej ligi Pro. Tej zasady są, jeżeli chodzi o mecz, takie same: 10 za wygraną, 10 za przegraną, ale tutaj już są league standingsy i format jest zupełnie inny już. Format jest oficjalny Hearthstone'a, czyli Specialist Best of Three No Ban Standard Deck. No i tutaj się uploaduje talię po prostu. Może wejdę. Trzeba ją przedstawić w formacie primary, secondary, tertiary. Najlepiej z Yay Tiersów, bo jest to najlepiej widoczne. No ale teoretycznie mogą być to w Paincie zrobione rzeczy, jeżeli nazwiemy odpowiednio swoje talie, ale to jest mniej widoczne dla innych zawodników, więc lepiej przez Yay Tiers jest to zrobić. Tak to wygląda, dodajemy talię i ona jest wtedy, ją aktywujemy. Można ją w każdej chwili zmienić, tylko no w trakcie meczu <laughs> nie można jej zmienić, ale po danej serii można ją zmienić. Tutaj możemy sobie dodać i dać po prostu aktywną talię albo wyrzucić w ogóle tą, która obecnie jest. No i kolejkuje nam kogoś w lidze i też zbieramy punkty rankingowe i top 5. No tutaj są zasady. Tak, standard, best of three specialist po angielsku, tutaj o tych taliach. No, jakieś tam szczegółowe zasady nie są jakieś super ważne, ale tak jak mówię, 5 najlepszych tutaj, top 5 of this league qualifiers to summer final LAN event which take place on 18-19 of September. Czyli mamy podaną datę finałów lanowych. No i tutaj już jest pula 20 tysięcy. Tylko że oni nie zapewniają jakby kosztów podróży i pewnie jakiegoś hotelu, więc trzeba to sobie samemu opłacić. Więc 5 najlepszych osób awansuje na te finały lanowe z pulą 20 tysięcy dolarów. To są najistotniejsze informacje i ta liga trwa przez miesiąc. Żeby w ogóle być klasyfikowanym do tej ligi, trzeba zagrać minimum w ciągu tego miesiąca 50 gier, żeby po prostu nasz rating się wliczał do tej ligi. Bo jeżeli jest poniżej 50 gier, no to niestety nawet gdyby było pierwsze miejsce, to jest się dyskwalifikowanym po prostu. No i tutaj mamy statystyki. Są tutaj gracze najlepsi z całego świata tak naprawdę. Jest bardzo mocna obstawa, gdyż ci gracze testują sobie głównie pod Grandmasterów, jakieś line-upy, testują sobie również pod kwalifikacje, tak jak ja, chociażby do Seulu.
Że mamy tutaj ligę. No bardzo dużo dobrych graczy. Możemy przelecieć sobie szybciutko. 16 jest Xeno, nasz rodak. 6,53, więc bardzo dużo gier zagrał już 119. Nie wiem, czy to nie jest najwięcej w ogóle w całej lidze, więc Xeno bardzo dużo gra w tej lidze. 16 miejsce solidnie. Przejdźmy sobie szybciutko dalej. No widać po nikach, że naprawdę bardzo dobrzy gracze, wszyscy najlepsi na świecie grają. No ja jestem tutaj 36 na ten moment, mam statystyki 7-1, więc dobry start zanotowałem, ale mało gier na razie rozegrałem, ale będę to nadrabiał jakby. No i cóż, kolejne miejsca, nie wiem, <laughs> chcecie, żeby szybko przejechać może. A tak dla was tylko, żebyście zobaczyli, ile ludzi tam jest. Kilku Polaków gra w lidze. Także tylko sobie przelecimy. Amex jest zaproszony chyba, albo się dostał, nie wiem, ale nie grał jeszcze żadnej gry, więc ma 0-0. Kto tam dalej? No mogę kogoś przeoczyć, bo chcę tak szybko, nie chcę też was zamęczać, bo to jest filmik bardziej taki obrazowy, ale przelećmy sobie do samego końca. Tak, to są już gracze z ujemnym win ratio. Prawdopodobnie pominąłem kogoś, ale tak na szybciutko. <laughs> Zjedźmy sobie do samego końca, ile jest. O, moja podróbka, czyli Kamul. <laughs> Jest na minusie też. No sporo tych graczy jest, tak. Sporo jest tych graczy. Bor Control 24-29, więc nawet tak dobrzy gracze też mają problemy. No po prostu tutaj obsada jest strasznie, strasznie mocna. No, Wojek jest 33-39, też dużo gier rozegranych. Konrad 0-7 <laughs> niestety. Kacper 8, 17-26. Paweł 12-22, Zygfryd 6-16, więc Polacy tutaj troszeczkę Quattro 16-27 bardziej na końcu. Matw 18-40, Mrozek 12-36, więc to sporo Polaków. No jeszcze gdzieś pewnie Dawido po drodze powinien być, Sewel też chyba. No troszeczkę to pominąłem, ale no widzicie, o co tutaj chodzi. Jest sporo osób w tej lidze, także każdy może do niej dołączyć, jeżeli zrobi ten ranking 450 punktów, więc mam nadzieję, że przybliżyłem wam, o co tutaj chodzi. Jest to fajne jakby dlatego, żeby sobie grać coś innego niż ladder. Także każdemu polecam dołączenie do tej ligi i cóż, widzimy się na streamach. <laughs> Powodzenia wszystkim życzę, którzy będą próbować swoich sił. No i awansu do tej Proligi, w której pula nagród jest solidna i nagrody również, i awans na turniej lanowy. Także dziękuję serdecznie za uwagę. Jeżeli wam się podobało, standardowo proszę o lajka, o subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!